Cześć, witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj w końcu wyjaśni się sprawa wyboru naszego następnego holownika, nowego samochodu, który odbieramy za godzinę. Czekamy teraz na taksówkę. No i dowiecie się, czy wybór padł na Toyota Land Cruiser czy Land Rovera Defendera. Ale o tym za chwilę. Jesteśmy już spakowani. Mamy tutaj niedużo rzeczy, ponieważ jedziemy od razu z salonu w góry na weekend.
I nowe auto. Dziś na zawsze.
Mhm. Cieszysz się?
Tak.
A podoba ci się to nawet? Już je widziałaś, czy nie?
Nie.
O, to dopiero zobaczysz pierwszy raz. No dobra, to w drogę.
Moi drodzy, jak to mówią, jak chcesz dojechać wszędzie, to kup Land Rovera.
Ale jeśli chcesz wrócić, to kup Toyotę. Brum, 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 brum. No właśnie, jest pragmatyzm i są marzenia.
Wybór między sercem a rozumem. Praktyczne zastosowanie marzenia. Czy marzenia należy odłożyć na półkę? A może nie? Może trzeba iść i za rozumem, i spełniać marzenia.
Od dwóch lat nosiliśmy się z zamiarem kupna nowego holownika. Szukaliśmy auta, które nie tylko da radę w trasie, ale przede wszystkim, zgodnie z przepisami, pociągnie trzy i pół tony. Taki był warunek numer jeden. Ale jak się okazało, droga do tej decyzji była dłuższa, niż się spodziewaliśmy. W styczniu zeszłego roku testowaliśmy Land Rovera Defendera. Mamy do niego wielki sentyment, bo robi robotę, daje radość z jazdy, no ale niestety wtedy nie nakręciliśmy jego recenzji. A szkoda, bo miałaby potencjał. Potem rozważaliśmy też pick-upa. Na przykład Ford Ranger był wysoko na liście. Był też pomysł, żeby sprowadzić Dodge'a Rama z U S A. Wiadomo, V osiem, mięśnie, styl, no ale logistyka była skomplikowana, a ceny, no cóż, też konkretne. I wtedy pojawiła się premiera nowej Toyoty Land Cruiser. Wyglądała zjawiskowo. Klasyka w nowym wydaniu. Postanowiliśmy, czekamy na jazdę próbną. Tylko że czekanie trwało prawie rok. Toyota długo nie pojawiała się w polskich salonach. Przez cały ten czas żadna decyzja nie zapadła. Tkwiliśmy między może już, a jeszcze chwilę? W końcu listopad dwa tysiące dwudziestego czwartego. Wsiadamy do Land Cruisera, kręcimy recenzję i film staje się jednym z najchętniej oglądanych na naszym kanale. Dziękujemy wam za to. Trzy dni później klamka zapada. Zamawiamy auto.
W finałowej rundzie zostały tylko dwa. Land Cruiser kontra Defender. Wybór między sercem a rozumem. Co wy byście wybrali? W międzyczasie zapytaliśmy was na YouTube i Instagramie, co myślicie, że wybierzemy. sześćdziesiąt procent z was postawiło na Toyotę, a czterdzieści procent na Land Rovera. No to zobaczmy, kto miał rację. Toyota Land Rover czy Land Cruiser Defender? Wybór padł na to drugie.
No to chwila prawdy.
Wybraliśmy za sercem i mamy nadzieję, że także za rozumem. Zamówiony w listopadzie, odebrany w kwietniu.
Jedziemy na autostradzie.
I już mamy Defendera.
Przejechaliśmy. Tak, już mamy Defendera. Jedziemy na autostradzie. Średnia, średnia prędkość trzydzieści pięć, spalanie z miasta i może piętnaście kilometrów na autostradzie dziewięć i pół litra.
Tomek, chcę do toalety.
No. Już?
Tak.
Za szybko.
No ja już muszę do toalety.
Ale jeszcze z Poznania nie wyjechaliśmy.
Ale się opiłam.
To nie pij.
Jak obiecaliśmy, tak zrobiliśmy. Czyli pojechaliśmy w Tatry na nasz dziewiczy wyjazd nowym Defenderem. Oczywiście nie mogliśmy się oprzeć, by spróbować chociażby lekkiego offroadu w takich pięknych okolicznościach przyrody.
Subskrybujcie nasz kanał, ponieważ już niedługo pojawi się na nim recenzja nowego Land Rovera Defendera L sześćset sześćdziesiąt trzy, model D trzysta, to ten, który kupiliśmy. Bardzo podobna do tej recenzji, którą zrobiliśmy dla Toyoty Land Cruiser. Zostańcie zatem z nami, a recenzja oczywiście będzie inna niż wszystkie inne, ponieważ jesteśmy jednymi z niewielu na polskim YouTubie, którzy są tak naprawdę właścicielami tego samochodu, więc możemy na niego spojrzeć z zupełnie innej perspektywy. A na moment publikacji tego filmu pod koniec czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego mamy za sobą już ponad dziewięć tysięcy kilometrów, z czego trzy tysiące przejechane z przyczepą i nasz Defender zdążył się już zepsuć razy. Zatem jeżeli szukacie mocnych wrażeń, to koniecznie zostańcie z nami. Będziemy dokumentować całą historię eksploatacji tego samochodu, będziemy patrzeć serwisom na ręce, wreszcie będziemy go modyfikować, pokażemy wam, jak wykonać niektóre modyfikacje samodzielnie i będziemy chcieli zakosztować także overlandingu.
Przepuściłem kable. Tutaj spodem, tędy, żeby nie haczyło zawias. I tutaj pod, po zdjęciu słupka A przy szybie w ten sposób tutaj wchodzą pod szczelkę. No i tu są schowane. Widzicie, będą wychodzić i wejdą listkami.
Ale to nie wszystko, bo najbliższe miesiące to przede wszystkim wyjazdy z przyczepą, tego będzie najwięcej. Pojedziemy sobie na majówkę do Darłowa, w czerwcu do Danii, a później wycieczka do Norwegii i Chorwacji. Także zapowiada się bardzo intensywny sezon. Będziemy pędzić i łamać przepisy z przyczepą na haku. Będziemy także sami reagowali na niewłaściwe zachowania na drodze.
Proszę czekać, będzie rozmowa. Proszę czekać, będzie rozmowa. Proszę, proszę czekać, będzie rozmowa. Proszę czekać, będzie rozmowa. Proszę, proszę czekać, będzie rozmowa. Proszę czekać, będzie
Będziemy też pomagać innym w kłopotach.
Dobra, tu wiem, że tędy już nie przejadę.
A że akurat nasza pierwsza uratowana wklejka cztery na cztery to będzie Toyota.
Nie pomysł na wjazd tutaj.